Jak działają czujniki parkowania? O tym, że te czujniki są bardzo fajne, bardzo pomocne, zwiększają bezpieczeństwo naszych samochodów i nas, nie muszę nikogo przekonywać. Ale w jaki sposób one działają? Podstawowym elementem takich czujników, tego całego systemu są czujniki ultradźwiękowe. Mają one za zadanie wysłać oraz nadać właściwie i odebrać sygnał, falę ultradźwiękową. Odległość jest określana dzięki wiedzy o tym, po jakim czasie ta wysłana fala powraca. Dlaczego powraca? Ponieważ odbija się od jakiegoś przedmiotu, jakiejś przeszkody. Kiedy ta fala powraca, ten czas pomiędzy wysłaniem a powrotem daje możliwość obliczenia odległości od jakiegoś obiektu. Po prostu odpowiedni sterownik, komputer oblicza czas powrotu tej fali i jest w stanie określić, w jakiej odległości znajduje się jakiś obiekt. A dzięki zastosowaniu kilku czujników i dzięki temu, że te dane są sczytywane z kilku czujników, jest również możliwość sprawdzenia nie tylko w jakiej odległości znajduje się obiekt, na przykład jakiś duży, na przykład ściana, ale też mniejsze, na przykład jakiś słupek, coś takiego, które dzięki pokryciu się tych kilku fal, kilku tych czujników jest w łatwiejszy sposób możliwe do określenia. Czyli dzięki nadaniu fali i wiedzy, po jakim czasie ona odwróci, odpowiedni sterownik, komputer oblicza, w jakiej odległości znajduje się jakiś obiekt. Wszystkie te dane, gdzie znajduje się jakiś obiekt, są sygnalizowane, czy to przez sygnał dźwiękowy, czy przez jakąś grafikę. Coraz częściej jest to również obraz nakładany na obraz z kamery, czy to cofania, czy też przedniej kamery, czy też bocznych. I dzięki temu mamy wiedzę, w jakiej odległości znajduje się dany przedmiot. Wszystko zależy od modelu, od producenta samochodu, w jakiej odległości on zaczyna nas informować, że znajduje się jakiś obiekt, z jaką dokładnością to robi, ale to już sprawa indywidualna, musimy sprawdzić, oczywiście nie wcofując w coś, w jaki sposób ten czujnik nasz parkowania zamontowany w naszym samochodzie działa i kiedy daje nam znać, że coś się znajduje i jak blisko możemy znajdować się jakiegoś obiektu. Coś bardzo prostego, coś bardzo fajnego i coś naprawdę świetnie wpływającego na bezpieczeństwo. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oceny, za komentarze. Wiesz coś więcej? Napisz w sekcji komentarzy. Nie chcesz nic przegapić? Naciśnij dzwoneczek, zasubskrybuj kanał, spójrz na inne materiały. Dziękuję za uwagę.